Dzień dobry, Agnieszka Kiewro, witam w kolejnym wydaniu Rozmowy Tygodnia. Naszym dzisiejszym gościem jest pani Emilia Kaczmarek, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Witam serdecznie.
Witam Państwa.
Pani dyrektor, mija nieco ponad miesiąc, od kiedy objęła Pani stanowisko dyrektora MOSiR-u. Jak wrażenia?
Wrażenia są pozytywne. Przez ten ponad miesiąc czasu zdążyłam zapoznać się z obiektami sportowymi, ze sprzętem, jaki jest wyposażony, jak również z zespołem pracowników MOSiR-u. Także wrażenia są pozytywne, budujemy relacje, budujemy cały kalendarz imprez i możliwości, jakie możemy zorganizować, mając te obiekty imprezy sportowe.
Jadąc pierwszego dnia do pracy, pewnie miała Pani jakieś oczekiwania, wyobrażała sobie Pani swoje miejsce pracy. Czy coś Panią zaskoczyło, czy może jednak oczekiwania pokryły się z rzeczywistością?
Zaskoczyło mnie raz właśnie ogrom i standard obiektów sportowych, jak również bardzo duży nacisk na kulturę fizyczną, jaki stawia burmistrz miasta Kętrzyn. Jest to bardzo imponujące, jak wysoko ceni sobie sport i rozwój w ogóle ogólnie rozumianego sportu w mieście Kętrzyn. Także jest to olbrzymie dla mnie zaskoczenie, jak również bardzo wysoko postawiona poprzeczka. Mam nadzieję, że uda mi się sprostać oczekiwaniom i wymaganiom, które stawiają przede mną władze miasta Kętrzyn.
Mieszka Pani w Giżycku i to właśnie tam dotychczas kontynuowała Pani karierę. Dlaczego w takim razie wzięła Pani udział w konkursie na stanowisko dyrektora obiektu sportowego w Kętrzynie?
Obserwuję miasto Kętrzyn pod względem rozwoju sportu. Powtórzę się po raz kolejny, ma bardzo imponujące obiekty sportowe, wiele możliwości wykorzystania tych obiektów, zarówno dla mieszkańców, jak i na arenie międzynarodowej. Tutaj warto podkreślić, że daje to możliwość nie tylko pracy na rzecz mieszkańców miasta i miasta Kętrzyn, ale również taką swoistą samorealizacją celów i rozwoju również. Ja dopiero jestem młodą też osobą, która rozpoczyna pracę w zarządzaniu obiektami sportowymi. Wciąż kształcę się w tym kierunku, żeby jak najlepiej wykonywać powierzone mi zadania i obowiązki i również dawać siebie taką możliwość rozwoju w innych miejscowościach. No tutaj Kętrzyn. Kętrzyn organizuje imprezy rangi Mistrzostw Polski, międzynarodowej. I tutaj chciałabym też uczestniczyć w tych przedsięwzięciach.
Właśnie wspomniała Pani, że jest Pani młodą osobą i dopiero się kształci. Może Pani przybliży swoje doświadczenie zawodowe, jak to się stało, że zaczęła Pani swoją przygodę ze sportem i zarządzaniem w sporcie?
Więc w sumie można powiedzieć, że 13 lat pracuję na rzecz sportu i działalności sportowej. Przez te lata pracowałam w Centralnym Ośrodku Sportu, Ośrodku Przygotowań Olimpijskich w Giżycku. To dało mi bardzo olbrzymie doświadczenie. Przez ostatnie 3 lata miałam możliwość pełnić obowiązki dyrektora w tym ośrodku. I to dało też taką możliwość mi podjęcia studiów MBA, czyli Master of Business Administration. Są to studia z zarządzania administracyjnego na najwyższym poziomie u nas, więc dzięki tej pracy mogłam podjąć te studia, no i mogę dalej kontynuować, rozwijać te swoje właśnie umiejętności.
Jak Pani myśli, czym Pani przekonała komisję konkursową do siebie? Jaki był Pani pomysł na funkcjonowanie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Kętrzynie?
Mój pomysł ściśle związany jest z celami i zakresem działań, do których MOSiR jako jednostka została powołana. Tutaj przede wszystkim w przyszłym roku, na 2016 rok, staramy się z całym zespołem nastawić na organizację różnego rodzaju imprez, eventów, turniejów, jakiejś ligi na rzecz mieszkańców miasta Kętrzyn. Nie odbiegamy również od tego z uwagi na wysoki standard obiektów sportowych, na aplikowanie oczywiście na organizację imprez rangi Mistrzostw Polski, czy również właśnie tych turniejów zagranicznych. W przyszłym roku jak najbardziej będziemy chcieli w tym kierunku również pójść. Bardzo nastawiłam też MOSiR na rozwój takiego aktywnego wypoczynku, czyli organizowanie różnego rodzaju tego wypoczynku rekreacyjnego dla mieszkańców, typu rajdy rowerowe, nordic walking, biegi rekreacyjne czy zajęcia fitness. Jak to się mówi, w zdrowym ciele zdrowy duch, więc tutaj chcielibyśmy bardzo dużo tych imprez takich eventowych właśnie włączyć w kalendarz wydarzeń sportowych w mieście Kętrzyn.
Objęła Pani stanowisko w momencie zakończenia sezonu letniego i przygotowań do sezonu zimowego. Może opowie Pani naszym mieszkańcom, jakich atrakcji mogą się spodziewać tej zimy?
To na pewno lodowisko. Już od piątku, czyli 4 grudnia zaplanowaliśmy otwarcie lodowiska. Od godziny 16 do godziny 20 będzie można wypożyczyć łyżwy i pojeździć, korzystać z tego lodowiska. Latami ubiegłymi jak najbardziej będzie ono czynne 7 dni w tygodniu, w godzinach od 8 do 20, a w soboty, w niedzielę od 10 do 20. Serdecznie Państwa zapraszam do korzystania z tego aktywnego wypoczynku. Tu jeszcze chciałabym zwrócić uwagę, że 5 grudnia serdecznie wszystkich zapraszamy od godziny 15 do 18 wraz z panem Jerzym Pruszyńskim i zawodnikami z uczniowskiego klubu sportowego Olimp na event sportowy. Zawodnicy organizują wiele atrakcji, wiele pokazów ciekawych i przewidujemy również nagrodę dla najbardziej aktywnych osób uczestniczących w tej zabawie. Ponadto w dniach 12-13 grudnia odbędą się Mistrzostwa Polski Freestyle w 6 kategoriach. Bardzo serdecznie wszystkich zapraszam. Jest to bardzo widowiskowa dyscyplina, wzbudzająca też wiele emocji i wrażeń, także serdecznie zapraszam. Cały sezon zimowy pod znakiem sportowym. Liczne rozgrywki rangi miejskiej, gminnej, powiatowej czy ligowe, wojewódzkie rozgrywki we wszystkich dyscyplinach praktycznie, zarówno w koszykówce, w siatkówce, w piłce ręcznej. Codziennie odbywają się jakieś eventy sportowe, zawody, zmagania, rozgrywki na obiektach sportowych. Zachęcam Państwa do śledzenia naszej strony internetowej. Tam na bieżąco informujemy o wszystkich imprezach, wydarzeniach sportowych, które odbywają się na obiektach.
Wspomniała Pani o Mistrzostwach Polski Freestyle, natomiast niewątpliwie ważnym wydarzeniem kończącym chyba nasz rok jest Międzynarodowy Turniej Kadetów w piłce siatkowej.
Jak najbardziej. To jest bardzo prestiżowa impreza, gdyż miasto Kętrzyn pokazuje się na arenie międzynarodowej. W tej imprezie czy zawodach, mistrzostwach będzie uczestniczyło 5 krajów. Jest to Łotwa, Białoruś, Rosja, Estonia i Polska. Mecze będą odbywały się od piątku 18 grudnia. Będą 4.
Od godziny 10 pierwszy mecz, 12:30 drugi, od 16:30 trzeci i od 18:30 czwarty mecz. Tak będzie w piątek i w sobotę, czyli 18-19 grudnia. Natomiast 20 zaplanowane są dwa mecze. Jest to od godziny 10 i drugi o 12:30. Planujemy między godziną 14 a 15 zakończyć wszystkie zmagania. Jest to oczywiście uzależnione od ilości rozgrywanych setów, od zaciętości i reprezentowania formy wszystkich zawodników. Zawody będą to kadeci.
Przed nami 6 grudnia, czyli Mikołajki. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji wspólnie z Urzędem Miasta przygotowali szereg atrakcji, zarówno dla młodszych, jak i dla tej starszej młodzieży. Może przybliży Pani naszym mieszkańcom, jakich atrakcji mogą się spodziewać?
6 grudnia to Mikołajki z Mosirem. Rozpoczynamy już o godzinie 10 w Centrum Bilardowym. Odbędzie się mikołajkowy turniej bilardowy. Jest to druga edycja o Puchar Burmistrza Miasta Kętrzyn. Następnie o godzinie 11 w Hali Mistrzów odbędzie się event sportowy dla najmłodszych. Wszystkie dzieci w wieku 4-8 lat będą mogły uczestniczyć w różnych zajęciach sportowych. Będą oczywiście nagrodzane słodkimi upominkami. Zaplanowaliśmy zakończenie do godziny 14 tego eventu, gdyż o godzinie 15 na lodowisku miejskim będzie czekał Mikołaj wraz ze swoimi elfami. I tutaj Mikołaj również będzie rozdawał słodkie upominki. Elfy przygotowały również bardzo dużo atrakcji. Mamy między innymi w programie przewidziane modelowanie balonów, malowanie twarzy, różne gry i zabawy, między innymi karaoke. Także wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Impreza potrwa do godziny 18.
Naszym gościem była pani Emilia Kaczmarek, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Kętrzynie. Pani dyrektor, dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia w następnym wydaniu Rozmowy Tygodnia.